Sezon truskawkowy w pełni, więc poznaj przepis na najlepszą tartę. Na początku ciasto kruche. Do misy dodaję 270 g przesianej mąki pszennej, do tego 80 g cukru pudru, 2 żółtka, 150 g zimnego masła oraz szczypta soli. Całość wyrabiam kilka minut. Gotową kulkę owijam folią spożywczą i wkładam na 1 godzinę do lodówki. Po tym czasie ciasto kroję na mniejsze kawałki i wykładam do formy posmarowanej masłem. Całość łączę i rozprowadzam już dłońmi. Nakłuwam widelcem i wkładam do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni na około 25 minut. Do misy dodaję 200 g śmietanki 30%, do tego 250 g serka mascarpone oraz 2 łyżki cukru pudru. Całość ubijam na gęstą masę. Następnie przekładam ją na kruchy spód i równomiernie rozprowadzam. Na to wędrują truskawki pokrojone na plasterki. Wcześniej rozpuściłam sobie połowę galaretki truskawkowej i już przestudzoną wylewam na owoce. A teraz ciasto należy schłodzić przez 3 godziny w lodówce i gotowe, smacznego!